Dzień, w którym to nagrywam, to 1 października, piątek, <laughs> piątek. No, przeczytałem wczoraj w prognozie pogody, że na mojej wysokości, w tym miasteczku, gdzie mieszkam, na tej wysokości, w środę ma być -2 i śnieg rano. No i ta informacja <laughs> spowodowała, że byłem dzisiaj w warsztacie i zamówiłem opony zimowe, bo na tych oponach, co mam, to w zimie to bym w ogóle chyba z miejsca nie ruszył. Opony mam niezimowe i zrobiłem na nich jakieś 80 tysięcy przez 3 lata. No i niestety już się nadają do wyrzucenia. Tam, wiadomo, tam na lato jeszcze by objeździł jeden sezon, no ale na zimę nie ma szans, a szczególnie na zimę w Alpach <laughs> szwajcarskich. Więc zamówiłem te opony. No, nie są tanie, bo do mojego samochodu nic nie jest tanie, więc czemu miałyby być opony tanie? Kosztują 205 franków za sztukę, 40 za wymianę. No, wychodzi prawie 1000 franków. Ponad 4000 złotych. No ale warsztat, w którym byłem, nie prowadzi Szwajcar, tylko uciekinier z byłej Jugosławii. No i on wie, że trzeba do klienta z dobrą ceną, więc uzgodniliśmy na 750 franków. No to 750 franków to jest około 3000. No to z założeniem. 3000 z założeniem. No to cena nie jest zła, bo tam patrzyłem w internecie, no to takie opony zimowe w tym rozmiarze, no to tam 3,5 tysiąca kosztują w internecie.
Czyli można powiedzieć, że wcale nie dałem dużo, znaczy jeszcze nie dałem, dopiero mam dać, bo opony są zamówione, mówił, że na jutro, ale ja mu mówię, że nie, no jutro nie, to nie będę tu jechał w sobotę. Nie chce mi się, w przyszłym tygodniu mam mi założyć. No ale to tak tylko dygresyjnie, bo to nie o tym chciałem mówić. Chodzi o to, że był w internecie film Pracuję w zakładach farmaceutycznych, taki miał tytuł. No bo pracuję w zakładach farmaceutycznych, więc dałem taki tytuł. Niestety film musiałem ocenzurować. Przez jakiś czas był zablokowany, musiałem wyciąć pewne sceny, których już nie ma. Pewne kontrowersyjne sceny, których już nie ma. I w tej chwili będę go publikował w wersji okrojonej. Więc po to jest ten wstęp, że jeśli ktoś oglądał ten film, to drugi raz również może obejrzeć, bo jest troszkę inny. <laughs> I dlatego jest drugi raz, i wyjaśniam, dlaczego jest drugi raz publikowany ten sam tytuł. Rzeczy, o których tam jest mowa, film składa się jakby z dwóch filmów, które zostały pocięte i materiał, który został na jeden, wydaje mi się za krótki, dlatego zrobiłem z tych dwóch jeden. Rzeczy, o których jest mowa, dzieją się jeszcze w sierpniu.
No więc przybyłem do miejscowości Wisła. No Wisła. Po francusku tak się nazywa. Miejscowość Wisła. Nie dał mi tego pokoju, co myślałem, tego mieszkania, dał mi inne na dole. No, może ciupinkę gorsze, ale jak za te pieniądze, to jest też spore. Tu się wchodzi, drzwi wejściowe. O kurde, bo się zabić można. <clears throat> Tu jest jeden pokój. No on jest pusty. Nikt tu nie mieszka. To jest pokój dziecinny taki. Jak małżeństwo przyjedzie z dziećmi, to tu dzieci śpią. Teraz tu jest taki jakby przedpokój, salon. No tutaj się telewizję ogląda. Ja telewizji nie oglądam.
Teraz tutaj jest taka jakby jadalnia. Można sobie w kominku palić w zimie. Dalej idziemy do następnego pomieszczenia. To są łazienki. Tu jest łazienka z wanną. Te drugie drzwi to jest toaleta. Ech. Tu jest kolejny pokój. Podobno zarezerwowany. No nie wiem. Teoretycznie może mi tu kogoś dać do tego pokoju. Tu jest ten pokój, gdzie ja mam spać. Dalej jest kuchnia. Tu jest miejsce w kuchni do spożywania też posiłków. Jest kuchnia. No i jest pralnia. Nie wiem, czy tu się zapala. Jest pralka i suszarka. Za korzystanie nie trzeba płacić. Jest w abonamencie. A w tamtym hotelu, co mieszkałem, tam w Roseville mi powiedziała, że o, to pranie to tak 10-15 franków. To wystaw worek przed drzwiami. No tak mieszkam. To jest miejscowość turystyczna, więc jest tutaj dużo turystów. Kafejki są pootwierane, także normalnie wszystko działa.
No, pierwszy dzień w pracy się zakończył. O kurczę. Pierwszy dzień w pracy się zakończył. No, zmiany są duże. Tam, gdzie był parking, już parkingu nie ma. Powstaje jakiś inny budynek. Tam, gdzie były biura i szatnie w tamtym roku, to już tego nie ma. Powstaje tam inny budynek. A A szatnie są w takich gigantycznych namiotach postawionych na parkingu. Był taki ogromny parking tam przed zakładami. Więc teraz ten parking jest podzielony na pół, jest tylko pół parkingu, a drugie pół zajmują biura, toalety, szatnie i no i takie ogromne na kilkaset osób miejsce, w którym się spożywa posiłki. No to masakra, jak to rozbudowali. To teraz się zrobiła gigantyczna budowa. Na różnych budowach byłem, na większych i na mniejszych, ale ta w tej chwili chyba zrobiła się największa. Nie wiem, ile tam ludzi pracuje, ale kuchenek mikrofalowych, lodówek ilość przeogromna. Tylko w tej jednej hali, gdzie ja mam szafkę, w innych to nawet nie patrzyłem. No dali mnie do budowy kanałów, <clears throat> tylko że myślałem, że będę budował kanały w nowym obiekcie. Tymczasem nie, chociaż powstają oczywiście nowe obiekty w różnych miejscach, w kilku punktach naraz. Chłopaki pracują. Spotkałem paru znajomych ze Słowacji, no i takich Polaków, to tak z nimi utrzymuję kontakt, to tam też z nimi rozmawiałem. No i nie dali mnie na nowe obiekty, na budowę tak zwaną, tylko dali mnie na stary zakład, czy na starą halę. Dokładnie ta hala nazywa się FCC, ale to jest bezużyteczna, nikomu to nic nie mówi. No ale na to FCC mnie dali, no i tam prace polegają na tym, że się wymienia, no jest jakby takie, jest renowacja tych urządzeń, no. Część urządzeń pracuje w tej hali, miesza te mazidła farmaceutyczne, coś tam bulgocze, a część jest wyłączona z użytku, no i my to remontujemy. Remont polega na tym, że się wymienia tam silniki, Wymienia się silniki, czujniki, <clears throat> no i kable, całe okablowanie nowe, bo to już ma ponad 30 lat i podobno, że trzeba wymienić, więc wymieniają. Nie wiem, jak tam długo będą prace trwały, ale w ogóle, żeby wejść na budowę, to trzeba posiadać przepustkę taką specjalną, elektroniczną do bramki. A później, żeby wejść na Lonzę, czyli na ten zakład stary produkcyjny farmaceutyczny, trzeba mieć jeszcze inną przepustkę. No i tą jeszcze inną przepustkę dzisiaj mi wyrobili, jak mnie skierowali właśnie do pracy na Lonzę starą. I jest ona do 15 października. Czy to coś znaczy? No nic to nie znaczy. To wcale nie znaczy, że będę tam pracował do 15 października, bo mogę skończyć tam pracę wcześniej, a może być taka sytuacja, że się przedłuży, no także nie wiadomo. Na pewno jest tu pracy dużo, <clears throat> bo te nowe obiekty powstają. <clears throat> Więc trzeba tam będzie na pewno coś robić, ale to już nie wiadomo kiedy. No ale to, że mnie dali do budowy kanałów, to znaczy, że mnie pamiętają, że ja przez pół roku tam budowałem te kanały. Więc jak budował kanały, to niech dalej buduje kanały. No ale okazało się, że jak mnie dali do tego Szwajcara, no to tam tych budowy kanałów za dużo nie było. Jakiś tam był jakiś chłopak, który to tu już robił. No i on mi kazał tam silnik podłączyć. O, no w tym momencie jeszcze muszę też się włączyć w narrację i wyjaśnić, bo tutaj dość sporo materiału wyciąłem. Więc dalej chodzi o to, że mieszkanie, w którym mieszkałem, niespodziewanie <laughs> Szwajcar wynajął niemieckiej rodzinie, która wynajęła mieszkanie na cały sezon zimowy od września.
Tak, no, od 1 września. No, co prawda zaproponował mi inne mieszkanie, takie mniej okazałe od tego, w którym mieszkałem. Takie studio, gdzie jest pokój z aneksem kuchennym i łazienka. No taka trochę ciasnota.
Ni pies, ni wydra, coś na kształt świdra.
No, ale musiałem się na to zgodzić, bo no, nic innego nie było. Ludzi pracuje tutaj bardzo dużo w tych zakładach. No i wszystko pozajmowane, no, nic nie można znaleźć. Tak więc rzeczy, o których tutaj mówię na filmie, to chodzi o to, że na 10 dni musiałem gdzieś zamieszkać w innym miejscu, żeby poczekać, aż to studio się zwolni, bo on to studio dla mnie miał. Obiecał mi je, że mi da, ale na razie ktoś tam mieszka, no więc musiałem na 10 dni się wyprowadzić do innego miejsca, o którym jest właśnie mowa w dalszej części filmu.
No przyjechałem do tych pokoi. No masakra. No to jest masakra. To jest żulernia straszna. To wcześniej to ja mieszkałem w pałacu. To nawet nie króla, tylko cesarza jakiegoś. No pokój taki jest wąski, że jakbym te moje trzy walizki, co mam, wniósł tutaj, to już by nie było miejsca, żeby się w ogóle poruszać. Kuchnia jest tu na dole, o gdzie ten biały samochód stoi, tam jest kuchnia. Wszyscy, co chcą coś gotować, muszą tu z pierwszego piętra i z poddasza tutaj się pakować. Co dalej? No to dalej, no jest drogo. Jak za te pieniądze, to jest straszne. Strasznie ciasno, strasznie wąsko. Lodówek w pokojach nie ma, na lodówki nie ma miejsca, więc tak są poustawiane gdzieś tam na zewnątrz, jakąś folią przykryte, takie stare, pordzewiałe. <clears throat> No masakra jest. Masakra. Także muszę tu 10 dni przeczekać i wracam z powrotem do Wisły, bo to jest masakra. A tu ludzie mieszkają. Nie wiadomo, ile płacą. Pewnie tyle płacą. No. A na przykład tutaj, o, pod schodami. Bardzo dobre miejsce na lodówkę jest.
Chcę się napić czegoś zimnego. Na tarasie nie trzeba wchodzić do pokoju. Dom przystosowany do trzepania pieniędzy.
No oczywiście w pracy cały czas po zakładzie trzeba chodzić w masce. Jak się wychodzi na zewnątrz, to już maski nie trzeba. Natomiast w środku, w obiekcie wszyscy muszą być w masce. Co ja tu robię? No ja tutaj głównie zajmuję się podłączaniem urządzeń. Są te urządzenia takie, które produkują te różne mieszanki chemiczne. No to są takie, to jest trochę podobne do rafinerii. Są takie kotły, w których to się miesza tam, podgrzewa, schładza i Bóg wie, co tam się jeszcze robi, sam nie wiem. No i są takie stanowiska. <clears throat> Jeden kocioł plus urządzenia wokół niego to jest takie pewne stanowisko, które obsługuje jeden pracownik. No i te stanowiska są remontowane, są wymieniane silniki. <coughs> Oj, troszkę jestem przeziębiony. Wymienia się czujniki, stare okablowanie się wyrzuca. No i do tych nowych urządzeń najpierw trzeba wymyśleć. To Szwajcar wymyśla, nie ja. Jak tutaj zbudować kanał, żeby można było przewodem jak najbliżej do tego urządzenia dojść. I później rzuca się przewód, no i się to podłącza, czy tam czujnik, czy silnik, czy coś. No 3 tygodnie już tu pracuję. Dzisiaj mamy sobotę, więc jadę na jakieś zakupy do szwajcarskiego Lidla i Dennera, no bo do granicy stąd jest bardzo daleko. Zresztą w sumie no, takie podstawowe produkty to mam, no jak tam trzeba sałatę, pomidor czy coś, to tak czy owak bym potem nigdzie nie jechał. To się nie opłaca. <clears throat> Cały czas przyjmują nowych pracowników. Cały czas widzę ogłoszenia w internecie, że potrzeba 4, 6, 8 elektryków do Visp z językiem niemieckim. No a jak z językiem niemieckim, no to raczej tutaj, no. To jest kanton dwujęzyczny. Tam bardziej w kierunku Sion, Martigny, no to tam są kantony, tam nawet tam, gdzie ja mieszkam, to jest 40 kilometrów stąd.
To jest kanton francuskojęzyczny i tam nawet no, nie dogadasz się po niemiecku. No. Sprzątaczka, która przychodzi sprzątać, no nawet nie wie, co to szajse znaczy. Ja nie wiem, jak to możliwe. Ja nie rozumiem, już to mówiłem wielokrotnie, no ale tak jest. Wrócę teraz z zakupów i nie wiem, czy kolega, to Polacy siedzą przed sklepem i piją piwo. No i tam mojemu koledze to przeszkadza. Pijaństwo. Mam nadzieję, że jak wrócę z zakupów, nie będzie chciał ze mną rozmawiać już. Nie ma nic gorszego jak rozmowa z alkoholikiem i w dodatku pijany. To jest masakra. To jest masakra. Mówi do mnie, ciebie zwolnią. Ty na lązie pracujesz, to ciebie zwolnią. A ci daję jeszcze 3 tygodnie, cię zwolnią. I po co mi takie rzeczy gadać? Ja mówię, no ja wiem, że mnie zwolnią, no skończy się praca i mnie zwolnią, no. Nie jestem zatrudniony na stałe, tylko jako pracownik czasowy. No byli różni, Włosi, Francuzi, wszystkich pozwalniali. No. No wielkie mi odkrycie, no, że mnie zwolnią. I gada to w kółko cały czas to samo i pierdzieli. No ja tak z uprzejmości, no, stałem, słuchałem, ale to ani ciekawe, ani przyjemne, te jego wypociny. A on chce po prostu z kimś porozmawiać. No. <clears throat> Z żoną nie chce porozmawiać. Pewnie nie ma. Chciał siedzieć, kurwa, z alkoholikiem. W tle za mną fragment elektrowni wodnej, mianowicie stacja transformatorowa, jakich wiele mieści się w Szwajcarii. I z tego miejsca serdecznie dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeśli się podobało, to proszę łapka w górę, subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie mój kanał. Pozdrawiam.
He said, all you have to do is get some good grass and roll it every day for 600 years.